Siema, w tym odcinku Miecki będzie starał się przejść Minecrafta, ale będzie gonił go PIKASUS i Miną. Jeśli uda mi się przejść Minecrafta, wygrywam. Ale jeśli mnie zabiją, przegrywam. To jest Minecraft Manhunt. Ach, widzę was już po raz trzeci w tym gronie. Nie, macie kompas?
Mam.
Tak.
No, dobra.
Trzymam kwiatka na szczęście.
W ogóle kwiatek dałeś.
Będę go trzymał.
Właśnie, kwiatek na szczęście.
Będę go trzymał. Albo jest kwiatki?
Dobra.
Masz. Trzymaj go w ekwipunku.
Powiedz mi, on już ucieka?
O! Nie no, Binał ma flashbacki.
Nie. Nie. Czemu to jest? I don't care.
Dobra, nie.
Dają za friko, to ja bierę, no.
Strzały z nocy.
To już tu jesteśmy już tu tyle, że noc była?
Najwyraźniej.
A, bo faktycznie ty nie wyłączysz serwa, bo za długo się to trwało.
Nie no.
Ja się serwer wyłącza.
Który to jedyny?
Nie wierzę.
O, co jest?
Nie, ja jeszcze nie dogonię ich, co nie?
Jezu, no i dlatego właśnie ja powinienem ścigać Mieckiego, bo PIKASUS nie nadąży.
Nie, on już ma te... Portal ma, kurde.
Mhm.
Jezu!
Brawo, PIKASUS, zawaliłeś na linii.
Jaki lód w ogóle! <gasps> Dobra, uciekam przed wami.
Ja co i tak przegram od fajerki. Zapewne.
A skąd wiesz, że nie pomylisz knockbackiem?
No jak na Manhuncie u Tobiasza. Ach.
Łódkę skraftować.
No i dlatego ja powinienem go zawsze ścigać na początku.
Co jest? Jakie on to ma? <gasps>
Nagranie full bez montażu będzie...
Moja nowa pelerynka mi się podoba. Jest lepsza niż flaga Polski. W sensie, moja pelerynka z flagą Polski bardzo ładnie była.
Po prostu...
Już?
Dopiero? Znaczy co? No i kradnie mi jeszcze miejsce.
Ale nagrywa się.
No.
I się okazało się, że się...
Co tam w ogóle robicie? Aha!
Twoją mamę.
Wy itemki farmicie. Dobra.
No słuchaj, jak ty masz już mieczyk z fire aspektem, jak mi mówi PIKASUS.
No chłop podpalił zombie.
PIKASUS to jasnowic.
No i w sumie właśnie PIKASUS, skąd ty wiedziesz, że to jest fajerka?
Bo zazwyczaj jest. Dobra, trzeba poczekać, aż mu się zmarnuje ta fajerka.
Tak. Chociaż w sumie złoty mieczyk aż tak długo nie ciągnie. Do endu raczej może pociągnąć. Nie wiem, czemu to zbieram, bo zbieram.
Aha!
Nie, no nie, nie wierzę, nie. Nie wierzę, co nie?
Co to? Zabił cię?
No, tak, ma fajerkę.
Eju.
Uderzyłeś za mocno swoimi... Już kopię się pod jaks.
A, rozumiem tą taktykę.
Mam żelazo. Mam już żelazo.
Najlepsza taktyka.
To nie jedno. Powinniśmy robić tak jak na innych manhuntach. W sensie nie u Mieckiego. To na innych u innych. No nie! Your mom is fat skeleton. No jak to znaczy? W sensie wiem, co to znaczy, ale no. No nie! Nie. Nie. Nie.
A bo teraz już nie zbierasz żelaza.
Jak to nie zbieram? Oczywiście, że zbieram. Tylko że się skończyło.
Ponownie robię crafting, patyki.
Oglądam dwa craftingi, zobaczyłem. Ciekawe od kogo.
No ciekawe.
Ode mnie masz jedno.
Nie zrozumiałeś.
Jezu, to był sarkazm człowieka.
A, w takim sensie, dobra.
On nie wie, on się uczy jeszcze. On powinien mieć naklejkę jak Kerfuś. Uczę się.
Ło.
Że naklejka uczę się, pomocy. Ratujcie mnie z tego więzienia. No nie, nie mam drewna! PIKASUS! Drewno!
Wtedy nie wiem.
YouTube spodenki.
<laughs> Nie, to właśnie akurat nie było na YouTube spodenka. YouTube. Jezu, jak jest, nie powiem tego, bo Danek miałby za dużo roboty.
No, tak już ma. No,
Tak mi <laughs> przyszło do głowy. Jak jest YouTube spodenki, to czy... <laughs> Nie, nie.
Nie, nie, nie. Chyba wiem, o co ci chodziło.
<laughs> Przepraszam. Przepraszam za to.
Spytam się po Manhuncie, czy o to ci chodziło.
Dobra, spytaj się po Manhuncie.
Zbliża się noc. To moglibyśmy wszyscy pójść spać, żeby było dzień?
Spoko, daj mi łóżko.
Opłacalne dla wszystkich.
No tak, wy sobie pójdziecie spać, a ja wstanę.
No.
Łatwo.
No dokładnie, a w czym problem?
No. Prawdziwe. O kurde. O kurde, nie wiem, jakiego farta mam. Nie wiem. Refleks. Aha. Ja czuję się oszukany.
Ty kupę. Możesz mi napisać na prywatnie. Więcej niż 18 plus i demonetyzację w jednym.
Tak będzie. Co ty masz?
Danek, nie wycinaj tego.
Wytnij to!
Dobra, dajcie już spokój temu Dankowi.
Tylko nie, tym razem masz nie pisać, nie wytnę XD.
Może...
Bo normalnie Miecki cię załatwi. A jak nie on, to ja.
Miecki to mógłby go ewentualnie w Minecrafcie załatwić. Nigdzie indziej.
I tak by nie dał rady. Znaczy co? No gdzie są drzewa? Bo za chwilę... Nie, zombiak mnie goni, ja go rzucam jajami.
Skąd masz jaja?
No tu jestem na polanie, gdzie jest milion kurczaczków.
A, chyba, że tak. No chyba, że tak.
Dokładnie. Jak tylko wiecie, o co mi chodziło, to piszcie w komentarzu dokończenie. No nie! No nie, nie rób mi tego. Nie lubię tak.
Starczy tego żelaza.
To co, promocja naszych serwerów?
A może, może, może.
Nie umiem takie numery.
<laughs> Tak sądzę, że chyba właśnie z tobą.
Dobra, let's go.
Co ty masz? Aha. Aha, nie no. Świetnie po prostu.
Się dziwisz, jak mu operatora dałeś.
Klatę mam. Ale ja nie używałem Creative'a.
O kurde, no, ja mam taki farta.
Nie mam po co. Poza tym jakbym używał, to by wam się na czacie wyświetliło.
No właśnie widzę, że mi się wyświetliło.
No. To pokaż później nagranie, jak ci się wyświetliło.
Dobra.
Poza tym, znając życie, to już masz pierwsze diaksy.
Nie, jestem blisko. Jestem na poziomie 12. Jeszcze niżej się.
Ja na 36.
No co z tego? Jestem na poziomie 12, ale wiem, że teraz jest inaczej, więc się jeszcze głębiej.
Ciekawe jak wam idzie.
Dobra. Lata.
A to wam się kojarzy nick napierak, no to co? Mi tylko z jednym. <laughs> I tylko Picasso wie, o co chodzi.
No tak, wiem i jakby nie jestem z tego dumny, że wiem.
<laughs>
Aha, bo Miecki jest tylko 300 bloków stąd. To wykopię kilka diaksów i będzie let's go.
Po co ja wam dawałem te kompas? W sumie wiem po co.
Miecki i żrej kupę.
W sumie ma sens po co.
Pomyśl.
No wiem już.
Domyśl się, jak taki mundur.
Ja wiem już.
Teraz już tylko TNT i będzie dobrze.
Nie wiem, czy powinien... No, nie ma.
Tak, powiedz. Powiedz, co chciałeś powiedzieć. Kurde, ten mineshaft to nie ma żadnych diaksów chyba.
Chciał tylko powiedzieć szybciej z tą lodziarnią.
A.
Nie będę się wypowiadał, co ty właśnie powiedziałeś.
No trudno. Ja zrobię o tym cały wywiad w TVN.
Nie ma TV, a nie, nie ma TVP już.
TVP już nie ma, jest TVN.
O, tak.
No właśnie, kolejny quiz. Wolicie TVP czy w TVN woleliście? Znaczy woleliście TVP czy wolicie TVN?
Reklama.
Kolejna drama w komentarzach będzie coś takiego.
Reklama.
No i co z tego? Zarabiają za dużo.
Zarabiają ile? Za dużo. Dostają ile? Za dużo.
Kurde, ja już 18 minut Manhunta, a dalej do Netheru.
O, deski.
Nie masz drewna?
Jezu! Przestań robić! Chodzi mnie to, że masz diaksy. Jak spadnę na zawał, to płacisz moje odszkodowanie. Plus 300%.
Nie spodziewałem się takiego zwrotu akcji.
Steve, help me, I'm stuck.
O, ja mam to już.
Jacia, ile tu jest żelaza w tym mineshafcie?
No szybko, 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 szybko!
Ja po nim...
Szybciej! Bo cię złapię Scrooge. XD. Nie, no za fajne drzewo. W sensie, dziękuję tej osobie, która jakby zostawiła jeden kawałek drewna w drzewie. Super jesteś.
Chyba ja.
No. Okej. To okej. To mnie przekonuje. To mnie przekonuje.
Do.
<laughs> Nie, wiesz co, to się chyba nie będzie za bardzo opłacać, bo to daje tylko jakiś tam lekki resistance na knockback. W sumie tyle.
O kurde.
No ale itemy się nie spalą w lawie. Chociaż w sumie to źle dla nas, bo jak Miecki nas zabije, wrzucając do lawy, to będzie mógł sobie tam pójść i je zdobyć.
No właśnie.
Więc w sumie...
No właśnie, down. Gdzie masz, gdzie masz, gdzie masz, kotku, gdzie masz? Bo jak nie masz, to cię sprzedam na czarnym rynku Azjatom.
Czekaj, co?
Nic.
Nie chciałbym być tym kotkiem.
<laughs> Chociaż i tak uważam, że
<sighs>
nie.
Dobra, let's go. Następne diaksy.
Ktoś tu był, ale nie wziął najważniejszych rzeczy, więc ma downa.
Tam były trzy diaksy, tutaj są cztery.
No jaki...
Mam 7.
Miecki, I don't know, but you know I'm coming for you.
Mam 7 diaksów.
Och, jeden łow to trzeba nagrać, a nie, nie wiem, co wymyślam z dwoma. Gdybym był, nie wiem, najlepszy w Minecrafcie.
Jak ty z jednym nie dasz, jak ty z jednym nie dasz rady, z dwoma tym bardziej. A ostatnio miałeś farta. W cudzysłowie.
No!
W cudzysłowie farta miałeś.
Nie. Kurde, znaczy...
<gasps>
Danek, musisz to wyciąć, to akurat musisz wyciąć.
Danonek ma więcej pracy przez ciebie. Przepraszam cię, że tak cię nazwałem Danon. To jest nie fair. On ma downa. To nie fair, że wy... Co tu się stanęło, się ja cię pytam cię. Okej. Okej. Książka, <laughs> no to mi się, no looting 3 mi się teraz nie przyda. Tak jakby 100% przypadkowo to znalazłem, ale okej. Ja nie narzekam. Znalazłem to, co PIKASUS myślał, że znalazł.
No, ile tego syfu tu jest? Nie wiem, no. Za dużo was jest.
Tyle, ile powinno. Czemu tu jest taki syf? No nie! Co za debil. I nie mówię do Mieckiego.
Nie dzisiaj, dziękuję.
I nie mówię do Mieckiego.
Aha.
Nie dzisiaj, dziękuję.
Ja
<laughs> Dam ci downa w prezencie.
Czyli tam też masz. No bo wiesz, żeby komuś dać, trzeba mieć.
Przestań.
Pleace.
Chyba zapomniałeś minusa na początku.
Binał też.
<laughs>
Właśnie w 30 minucie
Szukamy diaksów.
szukamy diaksów.
Jeszcze nie w Netherze. Dzisiaj tylko godzinka. Godzinka.
Nie! No ale skam.
Fajnie.
Nie, ja za nim idę.
Niech se idzie do Netheru. Zwalimy go.
Aha,
To dobra. Nieważne, czy to postawisz.
Zamknij się już.
brakuje mi jednego diaksa ogólnie do butów i będę miał cały secik. Ale nie powiem ci, kiedy go zdobędę.
No nie! No nie. Czemu zrespiłem się w ogóle na takim beznadziejnym biomie?
Beznadziejne rzeczy dla beznadziejnych. Nie.
Czemu w ogóle ten biom powstał?
Nie, nie powiem tego. Nie, nie mam zamiaru tego mówić.
Tak samo jak z tym memem o YouTube spodenki.
Tak. Chociaż tam to było gorsze. To było osobiście skierowane w twoją stronę.
Dobra, masz bana.
Nie te YouTube spodenki. A no właśnie, dokończę. Czy jeżeli są YouTube spodenki, to oznacza, że są.
Krótkie spodenki.
Nie, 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 nie. Nie! No ty mendo, gorsza niż baba od plastyki, która ma rage'an za to, że masz kolana.
Co ty gadasz? Nie, on sam nie wie, co gada, no nie wiem.
Śmiech. A ty wiesz, że nie wiesz.
Diamonds? Co ty zdobyłeś?
Cover me in diamonds, że wiesz, że zbrojka. To weź dla mnie jeszcze trochę <laughs> pozbieraj, bo jak ja to widzę, to u mnie tu gdzie jestem jest bida, bida gorsza niż w Polsce.
Tu jest... Tu nic nie ma. No w sumie rel.
No jeszcze bardziej badziewniejsze rzeczy mi dajcie wy tam mojangowcy, chociaż teraz to Microsoftcy. Miecki nie wie, jak się gra, to ja nie wiem, jak się mówi. Dobra, w komentarzach oficjalnie robimy konkurs, kto najbardziej obrazi Mieckiego.
Aha!
Tematyka: Miecki cheatuje. Musisz go ochrzanić za to, że cheatuje. Yeah.
Nie no, kolejny, no!
Pierwszy. <laughs>
Jeden set, drugi.
Piąty. Wiesz, tak to się mnoży.
Jeśli się...
W ten sam moment, kiedy myślisz, że to się dodaje, to się mnoży.
Miecki podróżując po Netherze przez 400 godzin. Tu, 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 trrr.
420.
No kurde, już miałem crafting table.
Już teraz zadzwoń pod numer 420 2137 699.
O.
To było 10 cyfr, ale... O, co za jaskinia. Czemu ja taki odgłos wydałem? Co ty robisz?
Co? Nie, nie wiem.
Już coś.
Ja Jezu, mam dość tego.
A no właśnie, jakby ktoś się pytał. Manhunt był gotowy.
Zamknij się już.
Montowany wręcz. Się wszystko zwaliło.
Nie był montowany.
Się wszystko zwaliło.
Zamkniesz się.
Nie, nie zamknę się. Ludzie niech znają prawdę, że zwaliłeś.
Kurde, teraz mam takie uczucie, że jestem sam w domu, a słyszę, jakby ktoś pukał do moich drzwi od pokoju.
No.
O serio? Ja tak mam od pół godziny.
Chłopie, już wpadam na... Nie wiem, co ja robię swoim życiem, że nagrywam Manhunty o godzinie...
Chciałeś. Ty chciałeś o takiej godzinie nagrywać, ty
Dosłownie.
<laughs> No w sumie...
człowieku. Nie, wyobraziło dziewczynę, co ją teraz powiedział.
O, dobra.
Nie chcę obrażać dziewczyny.
Wszystko, co dzisiaj zostało wyblurowane, napiszę Mieckiemu na prywatnym. Żeby nie było.
Nareszcie!
Jej! Użył komendy place, nauczył się.
Co?
No ja... No, to...
On ma fortecę czy bastion?
Za chwilę zobaczymy.
Zobaczysz. H jest. Ach, no super, odbudowałem wszystko.
Ma twoją mamę, no co?
Ja doczekałem się. Nie no.
Za chwilę zobaczymy.
Przez to, co zobaczyłem, musicie zostawić suba i lajka. Dobra, wchodzimy.
Nie chodzi ci, żebyście obejrzeli do końca, tylko zostawcie lajka i suba.
Nie właśnie na odwrót.
No ale zrób tak. W jednym memowym manhuncie.
Wioska. A nie, to jest ta wioska, w której wcześniej zginąłem.
<laughs>
Bo ktoś tutaj na mnie użył fajerki.
Ma bastion, ma bastion.
Ciekawe kto. Ci dam jedno. Wow, koledzy! Nie no, bratku.
Teraz mi żelazo pokazuje. Ja teraz żelaza nie zbieram, kopię się do Mieckiego w dół.
No ty chyba nie wiesz, gdzie jestem.
Pewnie też wioski nie zrobił ten.
Wiem akurat.
Nie.
Do przebycia tylko 150 metrów.
Są itemy.
Slash despawn.
Ja jak to mogłem przegrać?
No i easy z tobą, Miecki. No cię bicie musieliśmy. No to koniec, widzowie, tego Manhunta na dzisiaj.
Wiem.
Ale to nie ma sensu, tak się wywaliłem w głupi sposób, poprzednim razem wygrałem szczęściem. No w sumie... Dobra. Nie no, jak mogłem się tak wywalić? No ja no jestem...
Dobra, na to.